Cześć guys, w tym filmiku porozmawiamy sobie o 5 nawykach, które sprawią, że Wasza produktywność osiągnie inny poziom. Zanim zaczniemy, jeżeli interesuje Cię temat rozwoju osobistego, koniecznie kliknij przycisk subskrybuj i daj łapkę w górę. Let's go! Na pierwszy ogień idzie planowanie kolejnego dnia wieczorem. Już Ci mówię, dlaczego to takie ważne. Wieczorem mamy czas na to, żeby spojrzeć na wszystkie swoje obowiązki z dystansem i odpowiednio nadać priorytety naszym obowiązkom, które musimy wykonać następnego dnia. Rano wystarczy, że spojrzymy na listę i mamy ułożony cały dzień bez zbędnego chaosu. Oczywiste jest to, że czasami coś się może kolokwialnie urodzić w trakcie dnia i trzeba tą listę dostosować. Natomiast jeżeli masz pracę, która też wymaga gdzieś tam organizacji jakichś spotkań, no to raczej na wieczór już wiesz, jakie spotkania czekają Cię kolejnego dnia. Co więcej, naukowo udowodniono, że jeżeli Twój dzień jest zaplanowany, to jesteś mniej zestresowany i śpisz lepiej, bo wiesz, co czeka Cię kolejnego dnia. Spróbujcie tej metody i koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy sprawdza się dla Was. Druga zasada to jedno zadanie naraz. I ja wiem, że w dzisiejszym świecie multitasking jest uważany przez wielu za zaletę, ale tak naprawdę nie wpływa to dobrze na naszą produktywność i badania pokazują, że kosztuje nas multitasking wiele energii i stresu, a finalnie outcome najczęściej jest marny. I jak tak skupiacie się na wszystkim, to finalnie wasz mózg nie skupia się na niczym. Dlatego warto się skupić na jednym zadaniu w danym momencie. Wiecie, mamy też takie powiedzenie, żeby nie łapać kilku srok za ogon i to jest dokładnie to, co powinniśmy tutaj zaimplikować. Skup się na jednym zadaniu i zobaczysz, że coś, co wydaje Ci się, że stracisz na to nie wiadomo jak dużo czasu, jeżeli skupisz się tylko na tym i skończysz to zadanie, to możesz przejść do następnego i to jedno już będzie skończone. Ta technika pomaga zwiększyć efektywność, a zmniejsza uczucie przepracowania, bo dokładnie widzisz, co zrobiłeś, ile czasu Ci to zajęło, czy rzeczywiście było takie czasochłonne, bo najczęściej outcome będzie najprawdopodobniej jednak taki, że nie było to aż tak czasochłonne, jak myślałeś, że będzie. I też w ten sposób jesteśmy w stanie namacalnie ocenić naszą produktywność, ile zadań jestem w stanie zrobić w ciągu dnia, jakiego rodzaju zadania zajmują mi najwięcej, bo być może właśnie na tym też musisz się skupić, które zadania zajmują Ci najwięcej czasu, które są najbardziej problematyczne, być może potrzebujesz jakiejś optymalizacji w obrębie tych zadań. Kolejny nawyk to poranna rutyna. Najprawdopodobniej dla większości z Was poranna rutyna to jest otworzenie oczu i telefon.
Ze względu na to, że patrzymy, co stało się w nocy, co stało się być może wcześniej rano, jak jeszcze spaliśmy. Później najprawdopodobniej idziesz pyknąć kawę, umyć zęby i ogarnąć się do pracy. Ale to sprawia, że Twoja produktywność spada. Prawda jest też taka, że rano uczysz się najwięcej. Więc dobrze jest na przykład odpalić sobie jakiś podcast albo powtórzyć słówka, jeżeli uczysz się języka obcego, ale też trening będzie mega sposobem. Natomiast wiem, że dla wielu z nas jest to po prostu ciężkie, żeby ruszyć się rano i cokolwiek ze sobą zrobić, bo jesteśmy zaspani, myślimy o pracy, a nie o medytacji czy rozciąganiu, ale taki lekki poranny trening sprawi, że rozbudzisz się szybciej z tego takiego porannego zaspania. Będziesz też mniej zestresowany i bardziej gotowy do rozpoczęcia dnia. I oczywiście ważne jest to, żeby rano mieć swój ulubiony rytuał, żeby przywitać dzień w odpowiedni sposób i żeby korzystać z każdego dnia w pełni. Kolejny punkt to technika, która pozwala nam zachować produktywność, czyli technika Pomodoro. Polega ona na podziale swojej pracy w bloki 25-minutowe, po których robimy 5 minut przerwy. A dlaczego to działa? Dlatego, że nasz mózg lubi, kiedy mamy jasno wyznaczony czas pracy i odpoczynku. Dzięki takim blokom unikamy sytuacji, w której jesteśmy przeładowani informacjami, a jednocześnie ten moment odpoczynku pozwala nam się zresetować i w momencie, w którym wracamy do pracy, jesteśmy w stanie od razu się na niej skoncentrować. Co więcej, mamy multum różnych aplikacji z tą właśnie techniką, więc być może będzie to dla Ciebie rozwiązanie. Daj znać w komentarzu, czy znasz tą metodę. Ostatni nawyk to wieczorny przegląd połączony z chwilą refleksji. Przejrzyj swój dzień na koniec dnia, pomyśl, co udało Ci się osiągnąć, co super zrobiłeś tego dnia, co można było zrobić lepiej. Ja po swojej pracy z klientami wiem, że mało kto nagradza się za swoje osiągnięcia. Raczej czekamy na spektakularne wydarzenie, żeby w końcu się nagrodzić i też większość z nas ma w sobie takie uczucie, że no okej, udało mi się coś zrobić, no ale może to nie było wystarczająco wow, ale prawda jest taka, że powinniśmy nagradzać się nawet za najmniejsze osiągnięcia. Taki nawyk pozwala Ci zobaczyć, jak dużo osiągnąłeś tego dnia, ale też sprawia, że pozytywnie będziesz patrzeć na kolejny dzień. Nawet jeżeli dzień był pełen wyzwań, to na pewno wydarzyło się coś pozytywnego, za co możesz być wdzięczny. To są drobne nawyki, ale tak naprawdę wszystkie połączone razem sprawią, że będziesz bardziej produktywny i spokojniejszy, a w dzisiejszym świecie jest to bardzo ważne, żeby jednak ze spokojem i pozytywnym myśleniem podchodzić do życia. I to tyle na dziś. Jeżeli masz jakieś swoje ulubione nawyki, które pozwalają Ci zwiększyć swoją produktywność i po prostu z większym spokojem podchodzić do życia, to daj znać koniecznie w komentarzu.
A jeżeli podobał Ci się ten odcinek i chciałbyś więcej usłyszeć o rozwoju osobistym, to zostaw koniecznie suba i łapkę w górę. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!